Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale Tablicowe Środy. Tak jak wspominałem, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować tablicę rejestracyjną z Andory. Tablica, którą tutaj e, widzicie, jest to tablica dealerska i tablica jest z dwa tysiące piątego roku, co też można zauważyć po prawej stronie. Bardzo mi się podoba w tej tablicy, że ona ma po prostu te zielone tło. Ja w ogóle bardzo lubię zielone tablice. Mam do nich trochę słabość, dlatego też chciałem Wam ją pokazać. Tablica jest stosunkowo nowa, jeżeli chodzi o zasoby tutaj naszego muzeum. Kto tutaj obserwuje nas na Facebooku, to mógł już tą tablicę widzieć, ale może nie każdy nas obserwuje, dlatego chciałem ją po prostu Wam e, zaprezentować. Z racji, że dzisiaj pokazujemy Andorę, to tak sobie pomyślałem, że w przyszłym tygodniu e, pokażę Wam e, motocyklową tablicę rejestracyjną z Włoch. Pamiętajcie, że na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty, które dochodzą do kolekcji naszego muzeum. Jeżeli nas jeszcze nie obserwujecie na Facebooku, na Instagramie, to ja serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie.